Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy Wam najciekawsze miejsca do ładowania w Chorwacji. Dzisiaj spaliśmy w takich okolicznościach. Wow! Tesla! Dbamy o Teslunie w podróży. Przed chwilą sprzątaliśmy środek, teraz Daniel pucuje ją z zewnątrz. Zawsze zwracamy uwagę na to, żeby samochód był czysty, kiedy gdzieś wyjeżdżamy i w trakcie podróży, bo to jest dużo lepszy komfort podróży, jak spędzamy tak dużo czasu w samochodzie, kiedy też w nim śpimy. Jest znacznie przyjemniej, kiedy jest czysto w środku. Teraz można jechać dalej.
Don't wanna know, but I keep coming back for more. Crashing down in a plane, our wings are burning up in flames. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. We're crashing down in a plane. Our love will never be the same. We're going under, bang bang like thunder, bang bang like thunder. Yeah, the air's getting thinner, higher than high we
Taki widok nas właśnie obudził. Wstaliśmy, spaliśmy tutaj całą noc. Ile godzin, damaris?
Dziewięć.
dziewięć godzin. I tak wygląda nasze, nasze łóżko. Ja już tutaj przypakowałem rzeczy, bo idziemy się myć powoli. Ale tak spaliśmy całe dziewięć godzin. Czuję się, jakbym spał dosłownie w domu. Tutaj mamy włączony Keep Climate On, żeby cała, całą noc temperatura była utrzymywana. Samochód naładował się do stu procent już. Wczoraj tu spotkaliśmy Polaków, którzy właśnie w tym momencie odpływają. Większość w ogóle tych, yy, tych promów, tych statków, tych jachtów tutaj to są właśnie Polacy. Na polskich flagach, z polskimi numerami rejestracyjnymi. Właśnie z takim widokiem się rano budziliśmy. Samochód tutaj na krawędzi przed przepaścią. I taki piękny wschód słońca tutaj mieliśmy. Teraz będziemy jeść tutaj śniadanie. I następnie ruszamy, nie wiemy jeszcze gdzie. I to jest najpiękniejsze. Tu mamy ładowarkę Tesli. Mamy ładowarkę, która może ładować wszystkie samochody z zieloną plakietką i ładowarkę tylko dla samochodów Tesli z czerwoną plakietką. I właśnie w takim miejscu dzisiaj spaliśmy i się ładowaliśmy. Jest to w porcie. Port jest oczywiście strzeżony. Mieliśmy tutaj cały czas, byliśmy pod nadzorem ochroniarza, który zgodził się tutaj, żebyśmy spali. Tam mamy prysznicę z, naprawdę na wysokim standardzie, z toaletą, ze wszystkim i wszystko dla nas dostępne było.
The world. I'm a big girl with too much love. Prepare for.
Zobaczcie, jesteśmy teraz na kolejnej stacji ładowania w centrum Dubrownika, przy samej starówce przy zamku. I tutaj generalnie strefa jest płatna i płaci się około czterdzieści kun za jedną godzinę parkowania. czterdzieści kun to jest ponad dwadzieścia złotych, jedna kuna jest, jest warta sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa grosze. I tutaj mamy darmowe ładowanie, darmowy parking. Jeszcze z ochroną, zobaczcie, tutaj nawet się nie da wjechać, bo pan musi nam otworzyć ten łańcuch. No i idziemy sobie zwiedzać i to jest właśnie piękne w elektrykach, że często stacje ładowania znajdują się też w takich punktach, które są blisko różnych atrakcji i tak dalej. Wiadomo, nie tylko przy autostradach, ale też w centrach miast i zazwyczaj to parkowanie i ładowanie tutaj przynajmniej jest darmowe, więc kolejne fajne miejsce, idziemy tutaj chwilę pozwiedzać i zaraz ruszamy dalej. Jesteśmy na kolejnym superchargerze, gdzie bardzo mocno wieje wiatr, a ja niestety nie mam mikrofonu, bo bateria się wyczerpała. Mam nadzieję, że coś słyszycie, schowam się tutaj za, za ładowarkami. I e, tutaj mamy taki supercharger przy stacji paliw. Jest tutaj na szczęście gdzie usiąść, gdzie poczekać, bo na poprzednich dwóch stacjach, które e, możecie teraz zobaczyć tutaj na zdjęciach, ponieważ zapomniałem ich nagrać, jak byliśmy w tamtą stronę. Na jednej stacji jest, y, którą właśnie widzicie, jest hotel, gdzie hotel jest zamknięty, ponieważ jest koronawirus, jesteśmy po sezonie, więc już nie opłaca się widocznie go utrzymywać otwartego, więc tam nie możemy nawet skorzystać z toalety, nie możemy sobie nic kupić, więc możemy tylko siedzieć w samochodzie. A drugi z kolei, który teraz widzicie, jest o tyle fajny, że co prawda nie ma tam toalety, ale jest myjnia, jest odkurzacz, mamy automat z kawą, automat z jakimiś przekąskami, mamy stolik, gdzie możemy sobie usiąść, chociaż w takiej pogodzie jak dzisiaj, gdzie strasznie wieje, nawet nie będziemy w stanie nic wyłożyć na, na stół, bo nam po prostu to zwieje, no to trochę to też nie ma sensu. A tutaj to jest pierwsza stacja na drodze naszej powrotnej, gdzie możemy spędzić czas na przykład na kawie, tak jak przed chwilą to zrobiliśmy. Teraz jedziemy do kolejnej stacji ładowania, najlepszej stacji ładowania, którą już za chwilę zobaczycie.
It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touched, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be.
Zobaczcie to.
Tak.
Ja jeszcze takiego czegoś nie widziałam. Ej, ja!
Normalnie nic nie widać, wycieraczki chodzą na maksa. Dobrze, że mamy auto przed sobą. Jesteśmy na kolejnej stacji ładowania, najpiękniejszej stacji ładowania chyba, w, jaką widziałem kiedykolwiek. Niestety jesteśmy w bardzo przykrych okolicznościach. Zapraszam do oglądania filmu tego tutaj na górze podlinkowanego. Mieliśmy małe przygody z Teslą, gra do bicia, płyta e, podwozia się odczepiła, ale to zobaczycie sobie w tym filmie. Ja wam mogę powiedzieć, pokazać tylko teraz, że stacja ładowania jest bezpośrednio przy wodzie. Tutaj się ładujemy. Tutaj mamy już morze i tam całe miasteczko, port i tak dalej. Latarnia, więc widzicie, to jest dosłownie pięćdziesiąt metrów, może nawet nie, od wody. No niestety żadnych zdjęć fajnych nie porobimy ani nic, bo spotkało nas to, co nas spotkało. I auto idzie do naprawy po powrocie.
We were undiscovered, didn't care for one another, you and I, you and I. Thought I was okay.
Jesteśmy na kolejnej stacji ładowania. Mamy tutaj osiem superchargerów, z czego dwa są nieczynne, prawdopodobnie są nowe albo zepsute. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze dwie stacje D C do ładowania innych pojazdów. Te stacje ładowania, jak i wszystkie inne stacje ładowania są bezpłatne. Tutaj mamy nawet napisane e, free of charge, bezpłatno. E, i to jest właśnie fajne, że nawet jeżeli nie jedziemy Teslą, jedziemy innym elektrykiem, to możemy bez problemu korzystać z takich stacji. Dla ciekawost-, taka ciekawostka jeszcze, gdy jechaliśmy od poprze-, z poprzedniej stacji Tesli, e, mijaliśmy trzy stacje po drodze, które miały, e, właśnie takie, takie stacje do innych elektryków. Na poprzedniej stacji przykładowo były dwie pięćdziesiątki i później jeszcze były dwie stacje, gdzie były po jednej, po jednym stanowisku. Tutaj mamy znowu dwa, więc tego jest więcej niż, e, stacji ładowania Tesli, więc teoretycznie innymi elektrykami, e, możemy się ładować łatwiej, bo jest po prostu więcej tych stacji, ale też trzeba pamiętać, że jest ich kilka, więc jak przyjedziemy sobie jakimś autem z dużą baterią typu e-tron, Mercedes E Q C czy Jaguar I-Pace, to, e, może być problem, jak się okaże, że drugie auto też jest, e, w kolejce. Ale tu mamy stację, toaletę bezpłatną. Jest całkiem przyjemnie. Dojechaliśmy już na kolejną stację ładowania. Aktualnie jesteśmy w Austrii, e, więc, y, tyle udało mi się pokazać z tych wszystkich stacji ładowania w Chorwacji. Niestety spotkało nas, e, coś przykrego i zła pogoda była, więc pokażę wam to po prostu na mapie, jakie są jeszcze inne ciekawe stacje ładowania. Jak wejdziemy sobie w PlugShare, to widać tutaj te wszystkie pomarańczowe punkciki, to są szybkie stacje ładowania i Śmiem twierdzić, że jest więcej e, takich darmowych pięćdziesiątek do, do wszystkich samochodów elektrycznych niż Tesli. I tak pewnie jest. Jak sobie tutaj powchodzimy, to mamy akurat Supercharger. O, tu mamy firmę Elen, która, e, sieć Elen, która jest e, obecna na terenie całej Chorwacji i właśnie takie stacje ładowania możemy znaleźć. One są darmowe. Naprawdę bardzo dużo ich e, na drodze spotykaliśmy. A teraz jeszcze chciałbym Wam pokazać, że nie tylko Teslą można tam dojechać. Jest aplikacja A Better Road Planner, którą, w której teraz wrzucę różne parametry z Warszawy do, powiedzmy, do Splitu i ustawmy trasę na przykładzie Nissana Leafa. I pokażę Wam, że też da się nim dojechać. Ustawiłem tutaj teraz trasę z Warszawy do Splitu Nissanem Leafem z baterią o pojemności czterdzieści kilowatogodzin. Teraz klikam, żeby aplikacja nam przeliczyła, ile czasu i gdzie będziemy musieli się ładować. I zobaczycie, że to też się da. Oczywiście taka podróż będzie o wiele dłuższa, o wiele, wiele dłuższa, bo postoje będziemy robić pewnie co sto kilometrów na ładowanie, ale też jest do zrobienia i są osoby w Polsce nawet, które taką trasę zrobiły Hyundaiem Ioniqiem, Nissanem Leafem i innymi samochodami. I zobaczcie, mamy całą trasę, tysiąc czterysta trzydzieści kilometrów, trzynaście postojów na ładowanie. Tylko pamiętajcie, że to jest samochód z małą baterią, nie przeznaczony na trasy. Ja Wam tylko pokazuję to, żeby zobrazować, że da się. I widzicie, tutaj wszędzie mamy punkty ładowania i w tej aplikacji wszystko nam się tutaj wyświetla, tak jak tutaj na mapie Tesli, czyli pokazuje nam, na ilu procentach dojedziemy, na ilu procentach musimy wyjechać, ile czasu się ładować, czy są opłaty i tak dalej. I tutaj wszystko mamy rozpisane. No widać, że są takie odcinki, gdzie mamy na przykład tutaj maksymalną prędkość sto dziesięć kilometrów na godzinę, no ale jest to, to, jest to do, do zrobienia. Gdybyście chcieli udać się do Chorwacji elektrykiem, mielibyście jakieś pytania, to śmiało możecie do mnie pisać, kontakt macie w opisie filmu. Ja Wam dziękuję za oglądanie i przykro mi, że nie pokazałem Wam tej najładniejszej stacji ładowania za dnia, no ale bywa życie, trzeba się z tym pogodzić. Na razie, cześć.
And tell me what you want. This time I won't take it to the heart, 'cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want. Let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. So.